Zamierzasz skręcić w lewo. Czy na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przejazdu przed wjeżdżającym na nie pojazdem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji należy zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji ograniczenie prędkości 90 km na godzinę dotyczy tylko jednego skrajnego prawego pasa ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym, masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt odblaskowy bezpośrednio za pojazdem lub na nim? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz przejechać obok rowerzysty z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji zbliżasz się do drogi z pierwszeństwem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wykonać manewr wyprzedzania? Odpowiedź nie. Czy w czasie jazdy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza spowodowanych mgłą w pojeździe silnikowym mogą być włączone tylko światła przeciwmgłowe przednie? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną? Odpowiedź nie. Czy powinieneś, bez wcześniejszego wezwania pomocy, rozpocząć resuscytację potrzebującej jej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji musisz zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego, skręcającym w lewo? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przejeżdżając obok stojącego pojazdu wykonujesz manewr wymijania? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, bezpośrednio za widoczną po prawej stronie drogi linią złożoną z punktowych elementów odblaskowych barwy białej jest pobocze? Odpowiedź nie. Czy postój pojazdu bezpośrednio za widocznym słupkiem wskaźnikowym jest dozwolony? Odpowiedź tak.
Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz obowiązek zatrzymać się przed skrzyżowaniem? Odpowiedź nie. Czy bezpośrednio za widocznym znakiem wolno ci zatrzymać pojazd, jeśli nie spowoduje to utrudnienia ruchu? Odpowiedź tak. Czy chcąc w tej sytuacji kontynuować jazdę, masz obowiązek czekać, aż tramwaj ruszy? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wyprzedzić jadący przed tobą pojazd z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy ten znak ostrzega, że zbliżasz się do skrzyżowania z wlotem drogi jednokierunkowej występującej z lewej strony? Odpowiedź nie. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania w pojeździe samochodowym? Tak, aby oświetlały drogę na odległość do 30 metrów przed pojazdem. Tak, aby symetrycznie oświetlały całą drogę. Tak, aby oświetlały drogę asymetrycznie. Odpowiedź C. Tak, aby oświetlały drogę asymetrycznie. Jaka jest maksymalna dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu osobowego i przyczepy kempingowej? 18,75 m 17,75 m 15 m. Odpowiedź A. 18,75 m. Chcesz przewieźć dziecko na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w przednią poduszkę dla pasażera, która jest aktywna. W jaki sposób możesz to zrobić? Odpowiedź B. W foteliku bezpieczeństwa przodem do kierunku jazdy. Jak długo pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę uprawnia do kierowania pojazdem? Odpowiedź B. Przez okres 24 godzin od chwili zatrzymania. W jaki sposób, podczas kontroli drogowej przez upoważniony organ, następuje zatrzymanie prawa jazdy wydanego w kraju? Przez wprowadzenie informacji o zatrzymaniu do Centralnej Ewidencji Kierowców i poinformowaniu o tym fakcie, jeżeli nie posiada przy sobie dokumentu. Przez wprowadzenie do Centralnej Ewidencji Kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy i wydaniu kierującemu pokwitowania zatrzymania. Przez zatrzymanie posiadanego prawa jazdy i wprowadzenie do Centralnej Ewidencji Kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy.
Odpowiedź B. Przez wprowadzenie do centralnej ewidencji kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy i wydaniu kierującemu pokwitowania zatrzymania. Ile wynosi maksymalnie dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu ciężarowego o dopuszczalnej masie całkowitej do 3,5 tony i przyczepy kempingowej? Odpowiedź B. 18,75 metra. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych tylnych światłach przeciwmgłowych? A, B, C. Odpowiedź A. A. W którym z przypadków system ABS może pomóc kierującemu pojazdem w utrzymaniu sterowności? Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. Wyłącznie podczas hamowania na prostym odcinku drogi. Wyłącznie podczas hamowania na zakręcie. Odpowiedź A. Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. Który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w system ABS jest najbardziej efektywny? Pulsacyjne wciskanie pedału hamulca. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. Wciśnięcie pedału sprzęgła, a następnie pedału hamulca. Odpowiedź B. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. Co grozi kierowcy, który samochodem ciężarowym przewozi o 3 osoby więcej od liczby miejsc wpisanej w dowodzie rejestracyjnym pojazdu? Zatrzymanie prawa jazdy na okres 3 miesięcy. Zatrzymanie prawa jazdy na okres 3 miesięcy i kontrolne sprawdzenie kwalifikacji. Zatrzymanie prawa jazdy na okres 6 miesięcy. Odpowiedź A. Zatrzymanie prawa jazdy na okres 3 miesięcy. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz holować inny pojazd? 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym. 60 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. 80 km na godzinę na drodze dwujezdniowej o co najmniej dwóch pasach przeznaczonych dla każdego kierunku ruchu. Odpowiedź B. 60 km na godzinę poza obszarem zabudowanym.
Jaką decyzję podejmie starosta, jeśli zostałeś zatrzymany do kontroli kierując pojazdem pomimo przedłużenia okresu zatrzymania prawa jazdy do 6 miesięcy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o 2 liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? Odpowiedź C. Cofnie uprawnienie do kierowania pojazdem. Zdałem egzamin teoretyczny na prawo jazdy. Wykonaj egzamin samodzielnie na naszej stronie poznajtesty.pl.